Ten obszar, za który ja miałem przyjemność ogromną i zaszczyt odpowiadać przez tę kadencję najdłuższą w historii, rzeczywiście to obszar również najbardziej kosztochłonny, więc te liczby, o których będę mówił, nie będę nimi epatował, bo to nie bardzo jest sens, ale kilka należy wymienić, bo zacznę od dróg. Prawie 720 milionów złotych wydane na inwestycje drogowe w tej kadencji. Zarówno te inwestycje o takim wymiarze bardzo wielkim i kosztochłonnym, jak i te inwestycje, które dotyczą małego odcinka krawężnika czy chodnika w najmniejszej miejscowości województwa opolskiego. ZDW miało okazję w tych latach od 2018 do 2024 roku przeżywać kolejne rekordowe budżety, bo każdy z każdym rokiem był coraz większy i każdy był historyczny, bo w tym roku sięgnęliśmy już 348 milionów złotych, jeżeli chodzi o budżet Zarządu Dróg Wojewódzkich. To oczywiście jest wypadkowa tego, że inwestujemy w nasze drogi, ale również niestety cen, które w tym czasie zmieniły się na rynku budowlanym ogromnie. Warto wspomnieć również, że nie tylko rekordowe budżety, ale również zmiana wizerunku takiego bardzo Zarządu Dróg Wojewódzkich, bo na Oleskiej zmienił się również wizualnie budynek Zarządu Dróg Wojewódzkich, a przede wszystkim zmienił się on, jeżeli chodzi o jego walory termomodernizacyjne, bo nie dość, że ta nowa fasada się pojawiła i to zupełnie inaczej wygląda, to jeszcze w dodatku jest lepiej i nowocześniej i oszczędniej. To również setki milionów złotych dla przedsiębiorców opolskich, które zostały przekazane głównie przez Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki, czy w formie dotacji, czy w formie pożyczek, zwłaszcza tych pożyczek covidowych, bo mówiliśmy tu dzisiaj o pandemii, to był czas trudny, ale pamiętajmy, że najtrudniejszy to on był dla naszych przedsiębiorców. I tutaj zadziałało również to, co prawda zainicjowaliśmy w poprzedniej kadencji jeszcze z panem marszałkiem Andrzejem Bułą, czyli Opolski Regionalny Fundusz Rozwoju, który również przez tę kadencję zaistniał w tym jako zupełnie nowa spółka z samorządu województwa i doskonale się odnalazł w tej rzeczywistości. Myślę, że rola Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki w tej kadencji również zasadniczo się zmieniła i staraliśmy się, aby ona była jak najbardziej elastyczna, jak najbardziej docierała ze swoją ofertą do szeregu różnego rodzaju przedsiębiorców. Nie tylko mówimy o tej ofercie dotacyjnej, ale również setki innych przedsięwzięć, które miały pomóc naszym przedsiębiorcom w prowadzeniu swoich biznesów. Drugi już dwie edycje Kongresu Gospodarczego. Udało nam się w ostatnich 2 latach przeprowadzić największą, to jest to największa bez wątpienia impreza gospodarcza odbywająca się na terenie województwa opolskiego. Strategia rozwoju województwa opolskiego, już pan marszałek Konopka o tym wspomniał. Ja chciałbym przypomnieć, że to jest dokument, który został przyjęty przez Sejmik Województwa Opolskiego jednogłośnie.
I który nakreśla nam kierunki do 2030 roku naszego rozwoju, więc jeszcze przynajmniej na jedną kadencję będziemy się tym dokumentem kierować. No i ostatnia rzecz, czyli bez mała 20 milionów, bardzo przyjemne słowo, pociągokilometrów, które udało się w województwie opolskim przejechać przez te lata za niestety aż pół miliarda złotych z dopłaty, około pół miliarda złotych dopłaty z budżetu województwa. To wciąż jest największy wydatek taki jednostkowy z naszego budżetu rozporządzalnego i wciąż staramy się o to, aby był to no, jeden z takich najważniejszych naszych obszarów oddziaływania. Pamiętajmy, że tu również pandemia dużo, dużo złego zrobiła.